Powiem wam tak, jak myślicie, ile <laughs> tyle razy można nagrywać ten sam fragment? Jak myślicie, to po pytaniu? 5? 10?
5, 10, 15, 5, 10, 15.
Dupa nie ma, jedziemy ostro, hardkorowo. Słuchajcie, widzicie tam z tyłu kwiatki? Cały rok mi towarzyszyły, cały rok mi towarzyszyły. To się nazywa magia, sztuczna magia. Najlepsze są sztuczne kwiatki. Nawet prawdziwy kodowiec nie musi dbać, żeby je podlewać. Yeah, pozdro dla dziewczyn. <laughs> Siemano wam wszystkim, z tej strony Sebo, witam was w kolejnym filmiku Call of Duty Ghost. Właśnie, 14 sierpnia pojawia się nie nowa część koda, spokojnie zostawcie swoje skarbonki, jeszcze ich nie rozwalajcie, poczekajcie. Na jesień pojawiają się zapowiedzi pierwszej prezentacji trybu multiplayer. Prognoza jest taka. Mają na kilka miesięcy zrobić sobie takie tournée po całym świecie. Oczywiście Polski nie ma, spokojnie, Polski tutaj nie ma. Jest Holandia, jest Wielka Brytania, są Włochy, jest Brazylia, są oczywiście Stany Zjednoczone, jest Francja. Polski i Warszawy niestety pominęli. U nas nie gra się w koda, my jesteśmy epoka kamienia łupanego i naród 38-milionowy nie wymaga rzeczywiście takich premier. Finał odbędzie się w Paryżu, weekend jakiś eventowy pod koniec października, czyli przed samą sprzedażą nowej części Koda będzie już można rzeczywiście oglądać te live streamy. Zresztą z każdego turnieju po części będą też, czy eventu, po części będą zaprezentowane tam jakieś fragmenty, gdzie później pod koniec rzeczywiście zbierze się to w jedną całość i będziemy mogli ujrzeć światło dzienne nowego części Koda, a pod koniec listopada, a na początku listopada typowa scenka co roku. Mamo, 120 zł, ja potrzebuję tą część Koda, mamo, oni grają, już grom gra, oni też grają, nagrywają, ja też chcę. Właśnie, znowu się zaczną kolejki, będziemy później czekać do stycznia, do lutego na patche i update, bo oczywiście to jest silnik pseudo nowej generacji. A po wakacje stwierdzimy jednogłośnie, że ta gra rzeczywiście nie nadawała się i czekamy oczywiście na kolejną część, którą oczywiście zapowiedzą w styczniu. Okaże się, że to jest Modern Warfare 4, że brat Makarowa niestety żyje, historię trzeba dalej kontynuować. Za to właśnie kocham serię Call of Duty od 2007 roku gram. Większość z Was też pewnie od tego roku gra, albo jeżeli nie, to dołączyła w niedawnej przeszłości. Niedługo też targi, słuchajcie, w Niemczech, FIFA 14, PES 2014 pojawią się tam zaprezentowane w pełni już okazale mecze. Po tych targach będziemy mogli sobie ściągnąć dema tych kopaninek. Liczę, że PES 2014 w tym roku dokopie jednak FIFA i będzie można naprawdę sobie spokojnie pograć w produkcję japońsko-azjatycką Konami. Konami. Zawsze Konami Game kojarzyło się tylko z Metal Gear Solid. Ale dzisiaj mowa o Call of Duty Ghosts. Napiszcie w komentarzach, jak wy sądzicie, jakie to będzie kod, czy rzeczywiście W tym kodzie będzie coś naprawdę takiego, że będzie szczenopad, że zostaniemy z tym kodem na dłużej, czy będzie podobna sytuacja z Black Opsem 2, gdzie na początku większość graczy, weteranów FPS przekreśli tego koda i wrócą z powrotem do swoich wymarzonych części. Przykład Modern Warfare 2, gracze średnio po 1000, po 1500 godzin. Cod4, cały czas powstające mody, gracze na promodach wersja 1.7, ciągle tam jakieś mody są ładowane. Modern Warfare 3, cały czas pojawiają się komentarze, cały czas ludzie grają, nie ma, żeby coś, nie ma po prostu jakiejś informacji, żeby coś się wokół tej gry nie działo. Black Ops 2 dla jednych znienawidzona, dla innych uwielbiana gra kontrowersyjna. Lag Compensation rzeczywiście zniszczył, wydaje mi się, tę grę. Jaki będzie Call of Duty Ghosts? Zobaczymy 14 sierpnia, ujrzymy pierwsze fragmenty trybu multiplayer, bo ja się nie oszukuję, ja kupuję koda, słuchajcie, nie dla single playera, jedynie tylko dla multika. Przyjść po robocie, usiąść sobie, pograć, skopać tyłki, to jest, słuchajcie, najważniejsze frajda. Ten multiplayer rzeczywiście musi przyciągnąć, bo konkurencja, słuchajcie, nie śpi, Battlefield 4 robi swoje. Także tyle, co miałem wam do powiedzenia. Słuchajcie, słyszymy się w kolejnym filmiku. Nie ma dzisiaj Gaby, dzisiaj jest Tymbark, jak pamięta. Audycja zawierała lakowanie produktu, także słuchajcie, szykujcie skarbonki 14 sierpnia, to wypada bodajże w środę. Transmisja oczywiście będzie na Twitchu z fragmentami multiplayera, jak to oczywiście robi Activision. Będzie wielka pompa, będzie moc! Pozdrawiam was serdecznie, do kolejnego komentarza. Na razie, cześć! Jest moc!